Dzień dobry Państwu, jesteśmy w Gdańsku. <clears throat> Brześć, Brzeźno, Brzeźno, nie Brześć. Brześć to jest taka miejscowość na wschodzie Polski, za granicą obecnie Białorusi. Eee, mamy za mną, mamy, słuchajcie, a, darmowe molo, na które zapraszam wszystkie. Ono nie jest tak znane jak molo, e, które jest tam dalej, te oświetlone. To jest, słuchajcie, e, po prostu Sopot. Te w Gdańsku jest mniejsze, ale za to za darmo, e, co jest e, po prostu e, no, dużym plusem tego mola. E, Morze Bałtyckie, Zatoka Gdańska, za nami Gdańsk, Sopot i Gdynia, Gdynia Orłowo i Gdynia. Wszystko podświetlone. E, słuchajcie, dzisiaj jest e, rocznica śmierci Romana Dmowskiego. E, wieczny odpoczynek racz mu dać Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci, niech odpoczywa pokoju wiecznym. Amen. Romana Dmowskiego, który nam pertraktował Polskę, Polskę w Wersalu, wywalczył nam z delegacją polską, jako szef delegacji polskiej, wywalczył nam Polskę na mapach Europy i świata. E, <clears throat> no, ja tutaj testuję cały czas te króliki. Mam nadzieję, że, że to jako, jako tako działa, bo plusem tych, tych królików jest to, że ja mogę oddalać się, mogę się zbliżać i dźwięk będzie taki sam. Dźwięk będzie taki sam. E, nie wiem, czy dobrze mnie widać tam. Proszę. E, na pewno e, plusem nagrań jest to, że jest jaśniej niż w rzeczywistości. W rzeczywistości jest taka półmrok, a w obiektywie firmy Minolta, oczywiście robionej w Chinach, bo amerykańskie firmy robią niestety nic w Ameryce nie robią, bo robią na zlecenie w Chinach, więc można powiedzieć, że to jest wszystko chińskie. I te króliki, i to nagranie. Pozdrawiam Mirka Rostankowskiego, pozdrawiam Tomasza Krasuckiego, Sylwestra, pozdrawiam z tych pancernych, studzianych pancernych. Miał urodziny trzy dni temu na Sylwestra. Pozdrawiam Jurka z Białegostoku, doktora Marka Czerniawskiego, doktora Eugeniusza Sendeckiego i wielu, wielu innych działaczy narodowych. Jak najbardziej pozdrawiam i żeby Polska była Polską. Pozdrawiam też właśnie pana, jak on się tam nazywał, no mniejsza o większość. Pan śpiewał piosenkę, żeby Polska była Polską. Pietrzak, Pietrzak, Pietrzak. Ja, Jan Pietrzak, o, Jana Pietrzaka pozdrawiam, e, który śpiewał piosenkę, żeby Polska była Polską. I żeby Polska była Polską, to Polacy nie powinni zatrudniać obcokrajowców w swoich firmach, tylko Polaków. Wtedy Polska będzie Polską. Polska będzie dla Polaków, a nie dla bogatych masonów, którzy mają gdzieś narody, jakiekolwiek narody. Każdy naród ma swoje miejsce i polski naród ma miejsce w Polsce. Tu nad Bałtykiem. Sława Wielkiej Polsce. Pozdrawiam wszystkich. Cięcie. Hello. Pa, pa.